Dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego punktu. Jest to projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące czternasty rok. Pani Wiesiu, prosiłbym o zabranie głosu
dwadzieścia jeden, bo w tej chwili chyba czternaście, a zrobiono tylko siedem z całego roku, a pięć pięćset to jest dziewiętnaście.
w sprawie zmian w budżecie miasta.
dwadzieścia jeden to
Proszę bardzo, Pani Wiesiu, może?
<clears throat> Jeżeli chodzi o nasze dochody, zostaną zwiększone o kwotę dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset trzydzieści sześć złotych. I co się na to składa? Dotacja z Urzędu Marszałkowskiego dla Biblioteki Pedagogicznej jedenaście dwieście pięćdziesiąt na podstawie porozumienia, czyli powiększona o tą kwotę, którą Państwo uchwalaliście, a przez to zmniejszymy nasze własne dochody i stąd zmniejszenie jest w paragrafie drugim. Następnie kwota dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt sześć złotych to jest dotacja z Urzędu Wojewódzkiego na dożywianie. Następnie zmniejsza się wydatki inwestycyjne o kwotę sto tysięcy złotych.
Jak tak źle, to...
Jest to poprawa bezpieczeństwa ruchu drogowego na drogach gminnych Schetynówki, a zwiększa się wydatki też na, inwestycyjne na opracowanie dokumentacji niezbędnej do złożenia wniosku o uzyskanie statusu uzdrowiska, to jest wykonanie operatu obszaru uzdrowiskowego oraz dwadzieścia tysięcy na plan rozwoju lokalnego miasta. Następnie zmniejsza się wydatki o kwotę osiem tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć złotych.
Ale pokrycie
Jest to dotacja na wydatki bieżące Biblioteki Publicznej, a zwiększa się o tą samą kwotę wydatki majątkowe, które dotyczą wykonania projektu budowlanego tej biblioteki publicznej.
Doszło do pokrycia deficytu budżetu, no ale de deficyt jest na taką kwotę, a cała inwestycja i zabezpieczenie kredytem jest wyższa. To deficyt należy przykryć.
I w dzisiejszych materiałach, jeżeli chodzi o te materiały, które Państwo otrzymaliście, to byłoby wszystko. A dziś jeszcze dodatkowo koleżanka rozniosła załącznik numer dwa, bo to są zmiany, które dotyczą wydatków inwestycyjnych w tym samym dziale, czyli nie ma zwiększenia ani zmniejszenia o tej kwoty, jedynie jest w załączniku, który Państwo otrzymaliście, numer jeden. W punkcie ósmym dochodzi nowe zadanie: zagospodarowanie przeciwpodziałowe rzeki powodziowe rzeki Łyny w obrębie gminy miejskiej wraz z wykonaniem bulwaru.
Powodziowe.
Etap pierwszy sześćdziesiąt tysięcy, a zmniejsza się o sześćdziesiąt tysięcy zadanie w punkcie siódmym umocnienie skarpy rzeka, rzeki Łyny.
Już jesteśmy po tym, po przetargu i w związku z tym właśnie pan burmistrz tak proponuje, żeby tu pomniejszyć, a zwiększyć dodatkowo na te nowe zadanie. I jednocześnie Państwo otrzymaliście uzasadnienie w nowym tym układzie, gdzie właśnie w opisówce wyjaśnia się, że się zmniejsza wydatki w dziale sześćset, jakie zadanie o sześćdziesiąt tysięcy, a zwiększa się to nowe zadanie.
osiemdziesiąt sześć tysięcy.
Dziękuję.
To wszystko, tak?
Tak.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, czy są pytania? Proszę bardzo.
Ja mam pytanie, panie burmistrzu, plan rozwoju lokalnego miasta. Co kryje się pod, tą, pod tym hasłem? Bo co do, za, co do zasady wiem, ale
Nic innego.
czyli plan rozwoju lokalnego, podobny dokument.
Taki jak był, który będzie przygotowany, będą konsultacje społeczne prowadzone. Jest to przygotowanie do kolejnej edycji rozdania środków unijnych i musimy taki dokument posiadać, żeby potem móc aplikować. A nie chciałbym tego robić na koniec roku, kiedy ruszą pierwsze konkursy i okaże się, że nie możemy wystartować, bo nie mamy planu.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, czy są jeszcze pytania?
Jeśli chodzi, można tak?
Proszę.
Jeśli chodzi o mm, poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego na tych ulicach, czy, te, czy jest szansa, żeby w tym roku jeszcze to było zrealizowane, tak?
Dzisiaj otrzymaliśmy pismo, że rząd podjął decyzję, to zostało już chyba uchwalone przez Sejm, o zwiększeniu rezerwy budżetowej na ten cel. I dostaliśmy pismo od wojewody, czy jesteśmy nadal zainteresowani realizacją schetynówek na ten rok. Odpowiedź oczywiście jest udzielona, że tak. No i wygląda na to, że otrzymamy dofinansowanie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Tutaj jest wraz z wykonaniem bulwaru jakaś tam nawierzchnia będzie, tak? Od razu
Na razie nie będzie nic i nie wiadomo, czy w ogóle będziemy to realizować. W związku z tym, że projektanci skarpy przystąpili do dokumentacji, stwierdzili, że może się okazać, że trzeba zabezpieczyć troszkę szerzej też nabrzeże Łyny. No trudno nazywać te płaskie nabrzeże zabezpieczeniem skarpy, więc skarpy zabezpieczyliśmy środki na ewentualną potrzebę poszerzenia dokumentacji, która i tak będzie musiała być wtedy w odrębnym przetargu. Może się okaże, że nie będzie potrzeba.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
A, przepraszam, jeszcze w tym, w tym temacie to jest który odcinek od mostu Olsztyńska gdzieś w stronę miasta, tak?
Od mostu Olsztyńska do mostu Kopernika.
trzy kilometry.
osiemset metrów to jest odcinek, mówię o fizycznej realizacji, potem gdyby trzeba było. Natomiast dokumentację wpisaliśmy trzy kilometry, to jest od granicy miasta ulica Kalinowskiego do mostu na Kopernika.
Dlaczego akurat taki odcinek? Po rozmowie z Zarządem Melioracji i Gospodarki Wodnej i Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska ustaliliśmy, że po prostu byłaby to jedna decyzja środowiskowa i ważna cztery lata. Wtedy na kolejne etapy ewentualnej realizacji nie trzeba byłoby za każdym razem decyzji środowiskowej wydawać.
Proszę Państwa, następny punkt jest to projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie powołania stałych komisji Rady Miejskiej. I tak, proszę Państwa, tak jak w uzasadnieniu napisane, w związku z, z podjętymi działaniami w celu uzyskania statusu obszaru ochrony w Wzgórzu Warmińskim zachodzi pilna konieczność do powołania stałej komisji uzdrowiskowej. Czy w związku z tym są pytania? Proszę uprzejmie.
Powołanie komisji jest niezbędne.
Proszę.
Tak.
Powołanie komisji jest formalnie niezbędne.
Oczywiście.
Jest niezbędne dla przejrzystości procedury uzyskiwania statusu uzdrowiska.
Proszę Państwa, przechodzimy do następnego punktu. Jest to projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie powołania składów osobowych stałych komisji miejskich, Komisji Rady Miejskiej. Proszę Państwa,
I Józek, mogę?
proszę uprzejmie.
Y, <clears throat> tutaj y, na trzy nazwiska niby jest miejsce, ale ja bym proponował, żeby w skład tej komisji <clears throat> y, weszło no, pięciu radnych. I teraz y, moje propozycje byłyby takie. Proponowałbym y, kolegę tutaj Wojtka Korzeniewskiego. Czy Wojtek wyrażasz zgodę, żeby pracować w tej komisji?
Wyrażam.
Y, koleżankę radną tutaj Krystynę Kij, tak? Y, kolegę Józka Kurto, czy wyrażasz zgodę? Y, koleżankę Wiesię Włodarczyk-Szczepańską i nie wiem, i ja też chciałbym być w składzie tej komisji. Jako przewodniczący Rady Miasta, nie wiem. To są moje propozycje. Czy jeszcze jakieś propozycje ewentualnie macie Państwo, jeżeli chodzi o skład tej komisji? Proszę.
Musimy pana przewodniczącego spytać się, czy też wyraża zgodę.
No jak zgłosiłem swoją <laughs> kandydaturę, to wyrażam to z automatu już, prawda?
Ciekawe też.
Proszę bardzo, czy jeszcze jakieś kandydatury, jeżeli chodzi o skład tej komisji? Jeżeli nie, to proponuję pani sekretarz, tak? Wpisujemy te nazwiska i przegłosujemy, prawda?
Tak, bo to na pana wniosek, na wniosek przewodniczącego, zgodnie z przepisami.
Mhm. Dobrze.
Znaczy, nie no, bo teraz komi- komisja już była.
Nie, no nie było.
To był punkt, Marek, dziewiętnasty. Powołanie komisji, a teraz skład osobowy tylko tej komisji. No.
Ale głosowaliśmy powołanie.
Powołanie komisji głosowało. Opiniowanie.
Powołać komisję, a potem powołanie.
Ilości nie.
No, a teraz następny projekt uchwały to jest skład osobowy tej komisji. Ja zaproponowałem kandydatury członków komisji. Wszyscy wyrazili zgodę. I teraz nie wiem, pani sekretarz w komisji, w poszczególnych komisjach, tak? Czy zaproponowane? To proszę bardzo, Józef, kontynuuj.
Zaprojektuj. Komisję.
Yy, tak, komisję.
I teraz ten, to wpisujemy od razu, tak? Wojciech Korzeniewski, Krystyna Kij,
Tak, to jest to. To jest dostarczane te same materiały, jak jak to było.
Kurto Józef, cztery to będzie Wiesława Szczepańska i piątka to będzie ja. Dobrze. Czy jeszcze raz? W skład komisji weszli Wojciech Korzeniewski, Krystyna Kij, Józef Kurto, Wiesława Włodarczyk-Szczepańska i Andrzej Kędzierski.
Zaraz kolejny proszę,
No to teraz w poszczególnych komisjach.
Komisja rewizyjna. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w zaproponowanym składzie? Raz, dwa, trzy, cztery. Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał?
I Komisja Społeczna. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Jednogłośnie.